Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć. Proszę Państwa, naprawdę, ja nie żartuję, sami zaraz się przekonacie, wydaje się psu na budę. Ludzie będą płakać, jeżeli w ogóle jeszcze będą mieli okazję płakać, bo to, co wyprawiają nasi politycy, jest karygodne. Oczywiście dla nas. Wybraliśmy ich przecież, tak? Wybraliśmy ich. Nie chciało się ludziom myśleć, ważne były błahe sprawy, pierdołki, teleturnieje, spory o aborcję. Proszę Państwa, jeszcze są tacy, którzy... Już wulkan praktycznie eksploduje, a oni cały czas <clears throat> o wartościach, o bzdurach. To są bzdury. Jesteśmy w obliczu utraty życia, wszyscy, jako naród. Dziś już naprawdę nie jest nic tak ważne jak pokój za wszelką cenę. Chcą nas pozabijać, jesteśmy temu winni, wybraliśmy ich. Numer 530 184 257. Zapraszam wszystkich do Włocławka. Niewiele czasu zostało. Równolegle rozpoczynamy kampanię do Europarlamentu. Wydaje mi się, że jeszcze do wyborów europarlamentarnych nie będzie nic poważnego, choć tempo zbliżania się do zagłady naszego narodu jest bardzo szybkie. Ktoś dziś mnie zapytał, czy dalej podtrzymuję tą swoją hipotezę, że do Europarlamentu jeszcze w miarę będziemy mogli funkcjonować. Tak, cały czas to podtrzymuję. Ja wiem, co się z dnia na dzień dzieje, widzę to w mediach głównego nurtu, nawet już takie rzeczy publikują, ale jeszcze te 2 miesiące, 3 miesiące pozwolą nam żyć. Później Stany Zjednoczone są na musiku. Zaraz Państwa do wszystkiego przekonam, już otwartym tekstem mówi się o tych sprawach, o których my gdybaliśmy od kilku lat.